Ale się wpakowałem. No nie, dwie naraz! O, come on, come on. Ej, to jest trudniejsze niż ta wersja 3D, naprawdę. W wersji 3D pamiętam, że z małpami. W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w nową grę od twórców Dark Deception. Mam tutaj oczywiście na myśli Super Dark Deception, czyli takie Dark Deception, ale w wersji 2D. Natomiast pod ostatnim odcinkiem z Dark Deception zostawiliście aż 1000 łapek w górę, za które bardzo serdecznie wam dziękuję. Natomiast pod tym odcinkiem zostawcie 1500 łapek w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Dark Deception. A jako iż gra jest cały czas aktualizowana, to takie odcinki mogą się pojawić na moim kanale. Natomiast w komentarzu napiszcie #super, aby zwiększyć zasięgi tego filmu do granic możliwości. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Ej, to wygląda naprawdę nieźle, jestem ciekaw, jak sobie poradzę przy ucieczce przed tymi wstrętnymi małpami. Dobra, jesteśmy w menu głównym. Extras, New Game, Options, Quit. Dobra, oczywiście klikamy nowa gra. No i wkraczamy do świata Super Dark Deception. Oczywiście gra jest od twórców oryginalnych Dark Deception, czyli oczywiście Glowstick Entertainment. No i zobaczmy, o co tutaj chodzi. It is done, now your fate lies in darkness. Chyba to samo było na początku zwykłego Dark Deception, o ile się nie mylę. I teraz powinna się pojawić dokładnie tak. Siemano. Ej, to jest dziwne.
Oh, another one. How nice to have some company again.
O! No, znowu masz tutaj jakby kompanię. Świetnie. No i oczywiście Bryce tutaj będzie nam tłumaczyła, co musimy zrobić i tak dalej.
Come over here. Let's have a look.
Oczywiście nasze losy tutaj będą jakby rozstrzygane. Okej, come here, let's have a look at you, czyli chce na nas spojrzeć.
You disappoint me.
Rozczarowujesz mnie, naprawdę.
So many fears.
Czemu? A, dużo strachu.
So many desires.
Tak, czyli wszystko od początku, tylko że w wersji 2D. To będzie coś genialnego.
So
Wiem, że teraz wyglądasz na dość zdezorientowanego. Wiem wszystko, co ukrywasz. O kurde, wszystkie jakby moje strachy z mojego mózgu jest w stanie wyciągnąć.
I know all the terrible things you've done.
<laughs> Ciekawe. O, złe rzeczy, które robiłeś.
So many good intentions laid to waste.
O, so many good intentions, czyli jakby miałem dobre intencje, spoko.
I see the regret eating away.
Czyli będziemy musieli znowu odzyskać naszą duszę, tyle że w 2D.
But now your time has come, and here you are.
To będzie ciekawe.
To groff, you can't go back.
Okej. Nie możesz zawrócić.
Only death awaits you there now.
Tak, czyli jesteśmy między jakby śmiercią a życiem. Ciekawe, ciekawe.
Fear not, love. You've got potential.
Masz potencjał!
I see it in you.
Tak jest.
But if you want a new life, you're going to have to suffer.
Chcesz nowe życie? To musisz wykonać zadania dla mnie, standardowo. Dobra, więc wykonajmy te zadania. Mam nadzieję, że nie będzie to nic skomplikowanego. Ballroom. Wow!
The pieces to a powerful ring are hidden nightmares behind each of those portals.
Okej. Okej, oczywiście, czyli musimy zebrać części pierścienia. Potężnego pierścienia. Czyli musimy zebrać odłamki dusz, o ile dobrze pamiętam.
Find them and bring them to me.
<laughs> Dobra, jeżeli to zrobimy, to pozwoli nam odejść.
Fail, and you'll find there are fates far Worse than death awaiting you here.
Okej. O, no dobra. Jest! Pierwszy portal się odblokował! Ej, to jest genialne, dobra, piękne. Tak więc możemy chodzić, oczywiście pod shiftem możemy zmienić na chodzenie i bieganie. Zobaczmy, czy jest tutaj malak. Jest! Ale na razie nie ma go, tak jakby jest, ale go nie ma. Mnóstwo portali, więc prawdopodobnie twórcy będą rozwijać tę grę i będzie naprawdę się działo. Dobra, chodźmy do pierwszego portalu, w którym będą małpy. Jestem ciekaw, jak sobie poradzę z małpami, tyle że, jakby tu powiedzieć, w wersji 2D. Siema, <laughs> jak biegamy w ogóle normalnie, jak w prawdziwym takim 2D. No i zaczęło się, portal z małpami, Monkey Business. Jest to chyba jeden z moich ulubionych leveli, oczywiście nie licząc klaunów, które po prostu uwielbiam, tak?
What a charming little hotel. Any memories?
Zwykły hotel, wracają wspomnienia, prawda? Pierwszy koszmar. <laughs> Jest małpa! I chyba w oryginalnej wersji też tak było, że ten plakat się przewrócił. Takie mam tutaj przeczucie, ale nie jestem pewien w 100%. Siema, małpo. Dobra, możemy biegać, więc pobiegnijmy sobie po prostu jak najszybciej. Małpa! <laughs> Ej, nie wiem, mam wrażenie, że w tej wersji 2D te małpy są jakieś takie bardziej urocze. Winda się otworzy? Nie, przyjedzie kolejna winda, dobra, i pojedziemy w końcu na te...
Going up?
Chyba raczej w dół jedziemy, tak mi się wydaje. Takie mam dziwne przeczucie. Jest, dojechaliśmy. Są kryształy! Ej, kryształy wyglądają tak...
Now listen closely.
Okej, dobra. Słuchaj uważnie.
See those floating bits of crystal?
Widzisz te kryształy? Widzę je.
Those are soul shards.
To są soul shardy, czyli fragmenty duszy.
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
Ludzkich duszy. Trochę creepy. Dobra, i to jest oczywiście labirynt, to już wiemy.
Each crystal is...
O, czyli każdy kryształ zawiera coś, co się tu skończyło, albo kogoś, kto się tutaj skończył.
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
Zbierz je wszystkie. A fragment pierścienia będzie twój. Dobra, jasne, nie ma problemu, Bryce.
One more thing.
Robimy to.
You're not alone.
Let's get this party started. Dobra, możemy zobaczyć nasz tablet pod spacją, tak więc fajnie. 289 kryształów do zebrania. Mogę to rozwalić? Chyba nie. A to? F. A, pod F możemy rozwalić. Dobra, no to lecimy. Lecimy, zaczyna się jazda. A, tu jeszcze chyba nie mogę. F, a pod F mogę. Dobra, dobra, okej. Nie mam pojęcia, gdzie są małpuchy, ale też w ogóle słyszę je. O! Ej, za szybko! Ile ich tu... Nie, nie, nie! Na samym początku zginąłem, RIP. <laughs> Okej, remaining lives 2. No jak na pierwszy poziom nie idzie mi najlepiej, ale dobra, spróbujemy, dobra. Okej, trzeba słuchać, trzeba tu bardzo na słuch działać. Tak więc otwórzmy nasz tablet i lecimy w dół. O, jest pierwsza małpa, dobra, spadamy. Cyk, cyk. Mam wrażenie, że to będzie trudniejsze niż taka zwykła wersja, ale zobaczymy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Na razie zbieramy i idzie całkiem nieźle i czuję po prostu oddech tych małp. Spróbujmy zrobić streak 100 albo 150, to jest mój cel. Zobaczymy, czy mi się uda. Jako iż tych małp jest tutaj... Ale się wpakowałem. No nie, dwie naraz! O, come on, come on. Ej, to jest trudniejsze niż ta wersja 3D, naprawdę. W wersji 3D pamiętam, że z małpami nie miałem jakichś tutaj dużych problemów, a teraz? Teraz nie jest łatwo.
Może spróbujmy pójść w górę, zobaczymy, jak to pójdzie. Też jestem ciekaw, czy jest jakby opcja continue, że możemy kontynuować rozgrywkę, czy też jakby... Coś tu było. Tam małpa jakaś była, co jest grane? Dobra, kuchnia. Uciekamy, druga... Ej, to było totalnie niesprawiedliwe. To było totalnie niesprawiedliwe. Ostatnie życie mi zostało. Nie, no najgorzej. Dobra, muszę się teraz postarać. O nie, to było moje ostatnie życie. No S rank, czyli nie zrobimy już S-ki. A, czyli tak to działa. Dobra, to continue. Jak najbardziej. No i zbieramy te kryształy. Zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. 214 do zebrania. Małpy atakują. Muszę zrobić to tak, żeby mnie nie dorwały. Też muszę korzystać z tych boostów, które znajdę po drodze. A nie ma co ukrywać tych boostów. No, kilka jest tutaj na mapie. Więc warto by było, jak słyszę małpy, to po prostu powinienem uciekać, jak najdalej. Jest małpa? Jest. Tu są dwie, dobra, to lecimy w dół. Tu zaraz będzie buścik, zaraz będzie buścik, uwaga, uwaga, pyk. Dobra, zatrzymałem je. Okej, mamy teraz chwilę spokoju. Może 150 uda się jeszcze zrobić, ale może być ciężko. Ale przynajmniej zatrzymałem je w miejscu, więc teraz jak przemieszczę się na drugi kraniec mapy, to one raczej, mówię jakby raczej, nie powinny się teleportować. Więc mamy trochę tutaj spokoju. Spróbujmy to jakoś okrążyć może w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. Ile mam już shardów? Z 50 powinienem mieć, na to wychodzi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, cyk, 146 do zebrania. Pyk, pyk. Połowę zebrałem. Ej, dobrze, dobrze mi idzie, bardzo dobrze. Zróbmy tutaj okrążenie. Lampy, tam w ogóle ta kuchnia. Pamiętam, że na końcu w kuchni chyba małpa kucharz gonił. O! Tędy? To trochę niesprawiedliwe. No nie, nie! Ej, one jakoś tak robią, że otaczają z dwóch stron. A ja nie mam żadnych zdolności, ani teleportacji, ani w ogóle tutaj, wiecie, jakieś rzeczy, które były już w dalszym etapie gry. No nie, znowu słyszę te małpy, one są blisko, ja muszę zebrać jeszcze 123 kryształy. Dobra, może jakoś tędy? Siema małpo, co tam? Małpy gonią, małpy gonią. No, come on! Ja nie wiem, jak mam to ominąć, one przychodzą z dwóch stron. Może, ej, może taka była ich mechanika właśnie, że one z dwóch stron otaczały. Tak, chyba tak było, coś kojarzę. Może tym razem spróbujmy je jakoś wyrolować, chodźmy dołem. I chyba tędy nie powinno tutaj być żadnych małpuch, tak przynajmniej mi się wydaje. Teraz powinienem pójść w lewo i chyba tak, słyszę je z prawej strony, więc prawdopodobnie wszystkie małpy są jakoś z prawej strony. Okej, tędy, tędy. Mam nadzieję, że będę miał jakiś tutaj wskaźnik co do ostatnich kryształów, bo nie ma co ukrywać, to by się przydało. Nie! Oczywiście, co mogło się wydarzyć? Małpy mnie otoczyły. Enemies reveal, dobra, to jest bardzo przydatne. Teraz będę widział, gdzie są przeciwnicy, ale najgorsze jest to, że muszę pójść po ten jeden kryształek, który właśnie w tym miejscu się zachował. I jeszcze jeden tu jest jakiś, a bo tu zginąłem chyba, tak. Dobra, tędy. Okej, widzę, że tam biegnie małpa. I tu biegnie małpa. Jestem otoczony, to koniec. To koniec.
RIP. Z tego co pamiętam, to w oryginalnej wersji pod Z dało się powiększyć tę mapę, a tutaj niestety mapy nie możemy powiększyć ani pomniejszyć, więc trochę lipa, ale dobra, spróbujmy. No, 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 no. Dobra, tym razem się udało. Musimy jakoś wyrolować tę małpę. Mam nadzieję, że trzecia tu nie przyjdzie, bo ta trzecia jest najgorsza. Jak już trzy będą na naszym tyłku, to się to może bardzo źle skończyć. Dobra, spróbujmy tędy. No oczywiście. Jak inaczej to się mogło skończyć? Jakoś próbuję wyrolować te małpy, ale jak sami widzicie, nie jest to najłatwiejsze zadanie, bo jednak nie ma co ukrywać, one są szybkie i potrafią bardzo szybko otoczyć. Można powiedzieć, że znają ten hotel doskonale, przez co nie jest łatwo. Ale dobra, spróbujmy pójść tędy. Ile kryształów tu jest do zebrania? Dobra, wszystkie łapiemy. Wszystkie, co się da. Tędy, tędy. Okej, tu. Chyba idzie mi całkiem nieźle jak na razie. Dobra, widzę cię, małpo, siema. Dam radę w górę? Nie, nie dam rady w górę, na pewno nie. O, już mam strzałkę, która pokazuje mi, gdzie są najbliższe kryształki. That's nice, bardzo przydatne. W końcu ja na tą strzałkę... Dwie małpy, dwie małpy, ale mamy trzy za sobą. Jest, dobra, teraz to już będzie łatwo. Jak mamy trzy małpy za sobą, to bez problemu jesteśmy w stanie je wyrolować, bo one jakby jak biegną za mną, to w życiu mnie nie otoczą. Widzicie, teraz jakby nie mają szans, ale tak czy inaczej jakieś tutaj okrążenie musimy zrobić. Zostało tylko 30 kryształów do zebrania. Ej! Dobra, nice. I to chyba już są praktycznie ostatnie. Chodźcie tu. Oj nie! Otoczyły mnie! Oszukały mnie małpuchy! Małpuchy mnie oszukały. Ostatnie 13 kryształów na horyzoncie. No może prawie ostatnie 13 kryształów, ale... Tak, chyba ostatnie 7 już zostało. Okej, pyk, pyk, pyk i będziemy mogli uciec w końcu do portalu. Pyk, pyk, 1.
You've gathered all of the soul shards.
O nie, kucharz małpa, zapomniałem, faktycznie jest.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Dobra. Ta, ta. A!
The ring piece promised the monkey finds you.
Małpy się wkurzyły! Małpy się wkurzyły, dobra, dobra, teraz tędy. Drzwi zamknięte, tam jakaś małpa jest, ale ja dobra, ja wiem, że tu pewnie jest sporo sekretów, ale... Ja w sekrety nie jestem zbyt dobry. Możecie mi napisać w komentarzu, gdzie tu były ukryte sekrety, to może je zrobimy w jakimś odcinku. Musimy uciekać! Dobra, ucieczka, szybko, szybko! Szybko! Małpuchy wkurzone. Dobra, musimy chyba na dół pójść z tego, co widzę. Tak więc spróbujmy jakoś tutaj może. Nie mam pojęcia, co się właściwie wydarzyło, gdzie jest ten kucharz, ale dostałem z jakiejś paki kryształ i chyba po prostu wystarczy, że podejdę tu do windy i już, koniec. O, małpy! O, dostały stuna, dobra, możemy sobie stąd w końcu bezpiecznie uciec, jak gdyby nigdy nic. Zobaczmy, dokąd nas zaprowadzi w ogóle ta winda. Uwaga, uwaga. Siema. Słyszę je. O! Gonią! Gonią! Ucieczka, ucieczka, ucieczka! Szybko, szybko! Uciekamy z tego przerażającego hotelu, bo tak, bo tu był portal! You escaped! Udało się, uciekliśmy. Pierwszy poziom mamy ukończony z rangą B. Nie jest wcale tak źle, jak myślałem. Bardzo dobrze, udało ci się.
And I see you met my Friend, sooner than I
Poznałeś mojego przyjaciela. Szybciej niż myślałam. Mhm. Mamy to oczywiście na myśli Malaka. No jest, oczko się otworzyło. O.
So persistent. Do not listen to her, mortal.
Tak jest. Wciąż jakby gra nie jest ukończona, więc jeszcze nie znamy zakończenia nawet oryginalnej części.
Give her the ring, and there will be
Więc jakby, oczywiście tak i on próbuje nam tutaj wmówić, że ona próbuje nas oszukać. Nie, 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 Malak, nie damy się tutaj nabrać.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
Wiemy, co się wydarzy później.
The ring piece.
Okej, tutaj nie sięgniecie jego moc, masz jakby fragment kryształu, więc możemy sobie zrobić jakieś upgrade'y, chyba, o ile to nie jest końcówka już demówki.
Place it at the altar. Now!
O.
The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think?
Riddle of Heaven, czyli zagadka niebios. No, trochę ironiczne, co nie?
A demon's power is contained inside it. The now.
Okej, zobaczmy, czy możemy w ogóle sobie to zupgrade'ować.
Complete the riddle or go.
To już wszystko znamy, jakby te teksty są takie same.
8 more pieces to go.
Jeszcze 8! Wow! <laughs> Czy jesteś gotowy na kolejny koszmar? Boom! Ej, czy ja już mogę tam wejść? Czy ja już mogę tam wejść? Zobaczmy, może już drugi level też jest. Niemożliwe, że jest drugi level też. Oho. End of demo! Och, tak jak myślałem, twórcy troszkę nas tutaj strollowali. No i to jest końcówka wersji demo. To be continued.